Dzień dobry, witam Państwa na pierwszej części konferencji prasowej po meczu Cracovia-Lechia Gdańsk. Spotkanie wygrane przez Pasy dwa do zera. Moim i Państwa gościem jest trener drużyny gości, pan Piotr Stokowiec. Dzień dobry, panie trenerze. Witam, e, przepraszam. <laughs> Dzień dobry, panie trenerze, i bardzo proszę o skomentowanie dzisiejszych zawodów.
No cóż, trzymaliśmy się tak do siedemdziesiątej minuty dzielnie i można powiedzieć, że detal zadecydował o tym, że, że był e, rzut karny w dobie waru. To, to, to takie karne, no, gdzieś tam, gdzieś tam był karny, bo, bo widziałem tę sytuację, że nie ma dwóch zdań. I, i nie potrafiliśmy odpowiedzieć. Ja chciałbym tutaj zbyt analitycznie do tego podchodzić. Pewnie Cracovia była lepszym zespołem, natomiast no, walczyliśmy, ile mieliśmy sił w nogach. Ja powiem szczerze, jestem dumny z tych chłopaków, z tej drużyny, nawet z tego, co dzisiaj pokazali. No szkoda, że tego meczu nie graliśmy w sobotę, bo byśmy prosto z Narodowego tutaj przyjechali i, i może, może nie musielibyśmy tracić czasu na podróże. Nie umiem sobie tego wytłumaczyć, może ktoś mi wytłumaczy, może mam za małą wyobraźnię, dlaczego jeden finalista gra w poniedziałek, a, a drugi, drugi dzień wcześniej. Jeszcze raz powtarzam, jestem dumny nawet z tego, co pokazała moja drużyna w tym sezonie, a w, w tym meczu, a, a w tym sezonie w ogóle. Jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa, będziemy grać. Dzisiaj pokaza-, pokazaliśmy pełen profesjonalizm, zagraliśmy na tyle, na ile umieliśmy. I, i, i tyle. Wracamy, przygotowujemy się dalej. Nic więcej nie mam do dodania. Gratuluję drużynie Cracovii zdobycia trzech punktów.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera? Zatem dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję.